A jak wygląda życie na takim Cyprze Północnym?
No właśnie to też ym, przejdziemy do bezpieczeństwa. Znowu jeszcze bezpieczeństwo takie typowo inwestycyjne to jest jedna rzecz, ale bezpieczeństwo na życiu na co dzień też w danym kraju. I jakby kraje w Unii Europejskiej przestały być dla mnie już bezpieczne w momencie procesu migracji i tego wszystkiego, co postępuje u nas w Unii Europejskiej niestety. Miejmy nadzieję, że w Polsce będzie tego jak najmniej i od, że, że się od tego oddalimy, chociaż raczej w to nie wierzę w, w dłuższym terminie. I właśnie tutaj, jeżeli chodzi o to, jak się żyje na Cyprze Północnym, bardzo dobrze, ponieważ tam nie ma czegoś takiego jak imigracja. Tam y, wszyscy muszą pracować, nie ma socjalu, czyli nie ma takich rzeczy, które powodują, że ci imigranci chętnie y, przypływają do takiego kraju. E, na przykład, nie wiem, nagabywanie jest nielegalne na ulicach, ktoś sprzedając jakieś bryloczki w centrum Kirenii może powiedzieć, hej, mam coś do kupienia, ale no nie może ci zawieszać te bryloczki, tak jak, nie wiem, w Paryżu albo wieża Eiffla i chodzić za tobą. Ehm, więc jakby no, jest wiele takich rzeczy, które powodują, że po prostu tam się bardzo fajnie żyje, dokładając do tego pogodę, słońce i ludzi radosnych i też tak jak w Szkocji czy, czy w U K otwartych, hej, co tam u ciebie i tak dalej.
No dla nas to w ogóle jest podobne miejsce do życia, jeśli chodzi o, o tutaj mieszkańców Wielkiej Brytanii, no bo nawet jest, ruch jest lewostronny, tak jak powiedziałeś wcześniej, jest funt.
Tak. Prawo jest oparte na, prawo nieruchomościowe też jest oparte na, na brytyjskim prawie, nie?